Siemanko, witam serdecznie. Wydaje mi się, że ten film przejdzie do historii tego kanału z kilku prostych względów, a mianowicie przechodzimy do etapu przygotowania Nissana pod lakier. No i generalnie też wyszła bardzo spontaniczna i jednocześnie bardzo, że tak powiem, pojebana akcja na TikToku, ze względu na to, że nagrałem po prostu krótki filmik o tym, że to auto generalnie stało na Śląsku za chyba 20 tysięcy negocjacji. Był spadniętym silnikiem, miał dziurę wokół dachu po próbie włamania, z pogiętym dachem. No i generalnie chodzi o to, że to auto oglądał Budda przed zakupem Nuka. No wrzuciłem taki spontaniczny filmik na TikToka, oznaczyłem Buddę, tam nie wiem, z 85 tysięcy wyświetleń. Ludzie zaczęli Kamila oznaczać. Zobaczymy, gdzie ta akcja w ogóle pójdzie. Śmiesznie będzie. Generalnie bardzo się cieszę z tego, że zaczynam etap przygotowania już Nissana pod lakier. Przyszło mi przedwczoraj zawieszenie, będziemy robić zaraz unboxing. Kupiłem sobie wczoraj w Julii pokrowiec na E34. A mianowicie z tego powodu, że ono tu stoi zakurzone. Chcę je przykryć, żeby mi się nie kurzyło podczas prac różnych. Generalnie jaram się tym wozem okropnie. Kierownica, short shifter, hydrołapka. Chciałbym tu jeszcze klatkę bezpieczeństwa wrzucić. Mega ta fura się prezentuje, jaram się okropnie. Się rozgadałem, moja ADHD dostała ADHD. No i generalnie zaraz zaczynamy unboxing zawieszenia. No i przygotowujemy Nissana pod lakier. Tutaj już zbieram elementy, żeby mieć wszystko tak jakby przygotowane. Zrobiłem sobie listę, co mam rzeczy. Zrobiłem sobie listę rzeczy, które mam zrobić przy tym samochodzie, bo po prostu nie mogę się skupić, jest trochę jeszcze tematów do ogarnięcia. Rozpisałem sobie i po prostu będę wykreślał. A przy okazji zakupów pokrowca kupiłem sobie taki zestawik śrubokrętów, ponieważ tu mam jakieś oszołomy takie wybrakowane. Tutaj mam generalnie też piasty 5 razy 114,3 do Nissana, bo tu jest 4 razy 114,3. Mam też już nowe felgi, nowe używane felgi kupione. Nie mogę wam na razie ich pokazać, dopiero jak założymy piasty, będziemy przymierzać. No i co, zobaczymy co ta akcja z TikToka przyniesie. Generalnie po prostu chciałbym z Buddą pionę przybić, pokazać tą furkę. R6 stoi dlatego, że nagrywałem też filmy na TikToka. Ogólnie mam taką genezę, że Nissan będzie biały na białym kole. R6 też jest biała, będzie na białym kole. Chcę tutaj wrzucić jeszcze soczewki na przód, żeby odświeżyć trochę ten motocykl wizualnie. Także Sorry za ten długi wstęp, rozgadałem się, ale jestem tak podjarany tą całą akcją i w ogóle tym, że zaczynam Nissana robić, że po prostu musiałem się z wami tym podzielić. No i wybrnąłem już ze wszystkich kurde tematów, z tego 36, to taka Jetta jeszcze była. Wszystkie tematy mam pozamykane, więc mogę się skupić na skończeniu Nissana. Mam nadzieję, że to potrwa 4-5 tygodni i ta fura będzie już polakierowana. Także zabieramy się za unboxing zawieszenia. Aha, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której zapomniałem, bo się tak rozgadałem, że kurde, no mam ADHD i normalnie nie mogę się skupić na tym. Zrobimy taki patent, że tu jest podłoga odświeżona. Nie pokazywałem tego, w ogóle nie nagrywałem etapu robienia podłogi i zrobię taki patent, że zaraz wrzucę Nissana na ten podnośnik przechyłowy i pokażę wam podłogę, opiszę, co było przy niej zrobione, ale wygląda naprawdę no petarda. Podłoga jest taka, że jestem mega z niej zadowolony, także dobra, koniec tego gadania, przechodzimy do dalszej części filmu. Zaczniemy sobie od przykrycia E34. E34. Jaki kurwa Cadillac. Cadillac. Hormon? Nie, Hamron. Dobra, do wora, a wór do jeziora. Śnujek jakiś. Co my tu mamy? Dobra, ja to chcę jedną ręką zrobić, bo tutaj mam taki plan magiczny. Zaraz wam pokażę. Zawsze chciałem to zrobić. W sumie zawsze przed chwilą to wymyśliłem i patrz, co się będzie działo. Nie, jednak zrobimy to jeszcze raz. Bo to nie da tego efektu, który bym chciał. Bo to ma wyglądać... Czekaj, dorzucę stąd. Ma wyglądać tak. No i właśnie o taki efekt mi chodziło. E34 pod piarzyną. Będzie mu dobrze tutaj. Na głowę nie pada. Aby się nie kurzyło. E34 mam już zabezpieczone. R6 też sobie tutaj pod pierzynką jest. Koła jeszcze muszę owinąć folią, żeby się nie zakurzyły. Zaraz wjeżdżam z Nissanem na kołyskę, ale zanim to zrobimy, zróbmy unboxing zawieszenia. Tak, to są Max Speeding Rodsy. Wiem, że niektóre nawet są wylane już w pudełku, tak mówią, ale za 1200 zł plus wysyłka mamy zawieszenie z regulacją.
Twardości, wysokości i tak dalej. Powiem tak, do mojego użytku tego samochodu to będzie wystarczające zawieszenie. Wiadomo, że jak będę miał więcej sianka, to kupię sobie jakieś markowe zawieszenie, ale zaczniemy najpierw od tego. Poza tym, jak ono się wyleje, no to będę miał okazję po prostu je rozebrać, sprawdzić, czy to na przykład przez jakieś uszczelniacze nie cieknie, może sobie to naprawię. W każdym razie jestem dobrej myśli. Nie ma co tutaj na firmę narzekać, sprawdzimy to po prostu. Tak jak mówię, do mojej jazdy tym samochodem w zupełności to wystarczy na początek. Także zabieramy się za rozpakowanie tego. W sumie to ja już to otwierałem, ale na potrzeby filmu zakleiłem jeszcze raz. Bo wiecie, unboxing to jest jednak unboxing. Co my tu mamy? O, olej. <laughs> Dobrze to wygląda, dobra, mniejsza z tym. Co my tutaj mamy? Klucze do regulacji mamy. I oczywiście mamy zawieszenie. Ej, ogólnie jest beka. Amor już jest wylany w pudełku, rozumiecie to? Ten. Bo nie jest to olej z tak jakby z zakonserwowania gwintów i tak dalej, tylko to chyba normalnie z amortyzatora wyciekło. Ja pierdolę. Ty nie, no nie wierzę w to. Serio, że to jest... Nie no, zaraz robię zdjęcie i wysyłam na reklamację. Albo niech coś tu nie no, kurde blaszka. Dobra, mniejsza z tym, pomińmy ten temat na razie. Co dostajemy tutaj w tym pudełku? Czekaj, zrobię na szerokokątny obiektyw trochę bardziej.
Dobra, powiedzmy tak. Mamy regulację wysokości kolumny na tym. Mamy napięcie wstępne sprężyny. No i tutaj mamy pokrętełka od regulacji twardości. No nie podoba mi się ten amor. Napiszę do producenta, bo kupiłem to przez polski sklep, co oni mi na ten temat powiedzą. W każdym razie no mega budżetowe zawieszenie. No ale żeby już pudełko było wylane. Hit. No ja mam tylko szczęście do takich rzeczy. No, jeszcze mamy kamberek tutaj. Dobra, zobaczymy. W każdym razie tak to wygląda. Zaraz robię zdjęcia i piszę do producenta, co to kurde ma być. Wiecie co? Ja jednak chyba znalazłem przyczynę tego wycieku. Tutaj mnie niepokoi ta dziura. Otwór ten tutaj. Jak to z ostrością? No. Jak wyjmę, to tu widać, coś było w transporcie chyba strzelone. No i... Ale co by tu kurde strzeliło? No rusza się, ale... A ten? Ten też się rusza. Przez to regulację by uciekało? Zobaczymy, napisałem do producenta, zobaczymy co z tym fantem zrobią. No nie wiem, kurwa, niech mi wymienią ten towar, albo częściowo gotówę zmienią, ja sobie rozkręcę to i zobaczę uszczelnienia? Nie wiem, zobaczymy. Taki niefarcik lekki. Ale tak to już wygląda. Dobra, mniejsza z tym, pakuję z powrotem. Zobaczymy, co odpowie producent.
The next day.
Byłem wczoraj na zakupach. No i tak, wpadła folia, kubeczki, filtry węglowe, wstępne filtry bawełniane do filtra, znaczy do maski. Mamy podkład na Nissana. Nie testowałem jeszcze tej firmy, ponoć jest dobra. Jakiś tam rozcieńczalnik akrylowy, epoksydzik w sprayu. No i mamy przede wszystkim śnieżno-biały poliuretan, żeby polakierować raz jeszcze wnętrze, żeby było ładnie śnieżno-białe. No i z ważniejszych rzeczy odebrałem pierwszą chyba z 4 paczek od Bitmatu. Mam tutaj czarną matę bitumiczną, butylową, kurde, zawsze mi się myli, butylową. Zamówiłem 8 metrów kwadratowych i również zamówiłem piankę 6 mm, także wygłuszymy sobie całą podłogę, wygłuszymy sobie boczki, dach, drzwi, bo Nissan jest bardziej cienkie blachy. To ma być po prostu takie fajne weekendowe autko, żeby jakieś tam fajne granie też było, także no i żeby wykluczyć wszystkie niepotrzebne hałasy, ponieważ cała konserwacja była zdarta z podłogi. Wszystkie maty były zdarte z podłogi, te wygłuszające, fabryczne, których i tak było niewiele, więc Wygłuszymy sobie ładnie. Oczywiście wiadomo, będzie słychać silnik, bo będą otwierane okna, na przykład będzie fajny wydeszek, ale żeby na przykład w jakieś dłuższe trasy, gdzieś tam na jakieś zloty, żeby dało się komfortowo przemieszczać. Także tak, czekam na resztę paczek. Jak dojdą, to nagram, co tam dokładnie przyszło, otworzymy to. Ja się biorę za segregowanie tych rzeczy. Tutaj mam taką półeczkę na różne pierdółki. Co my tu mamy? To mamy, to mamy, a jeszcze utwardzacze są. Poukładamy sobie ładnie.
A few moments later.
Odebrałem właśnie maty wygłuszające do Nissana na całe auto. Mamy tutaj 8 metrów pianki 6 mm i mamy 8 albo 7 metrów kwadratowych maty butylowej 2,5 mm, także okleimy sobie całe wnętrze i wygłuszymy pianką dodatkowo. A wracając do tego małego incydentu z wylanym amortyzatorem, prawdopodobnie przez uszkodzone opakowanie, tak jak tam widać i pokazywałem. Sklep zadeklarował się wysłać mi nowe amortyzatory. Także od cała niespodzianka. To jest opakowanie, znaczy paczka z nowymi wkładami amortyzatorów. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Szły do mnie aż z Anglii, ponieważ nie mieli tego na miejscu tutaj nigdzie. Postaram się jakoś to otworzyć jedną ręcą. Jest niewygodnie, ale myślę, że damy radę. No gdzie po desce mówię. No i co mamy tutaj? Jaki malutki. I co, mamy nowiutki wkład z regulacją. Także tamten wylany z ciekawości rozkręcę, zobaczę, jak on wygląda w środku. No i mamy w bonusie dwa takie amortyzatory. Także bardzo fajnie zachował się sklep wobec mnie. Także mamy sytuację rozwiązaną. Zachowałem zimną krew, bez paniki. Różne sytuacje się zdarzają, także no, sytuacja rozwiązana, zagadka też rozwiązana. Także piękna rzecz. Będziemy niedługo montować zawieszenie, ale to już chyba w kolejnym odcinku, żebyśmy mieli serial, żeby było co oglądać przy tym Nissanie, aczkolwiek i tak będzie co oglądać. Dobra, wracamy do roboty dalej. Ja sobie to wszystko poukładam i biorę się do przygotowania budy już pod docelowy podkład. Także piękna sprawa.
Jak obiecywałem, tak zrobiłem. Pokażę wam teraz, jak wygląda podłoga w Nissanie. Nie było okazji pokazać tego za bardzo. Pamiętacie, co tu się działo z tym autem, nie? Więc teraz wygląda to tak. Mam zabezpieczone na kilka lat. Generalnie i tak będę co roku sobie jakieś rewizje tam robił, uzupełniał wosk. No tak to wygląda. Spędziłem nad tą podłogą mnóstwo czasu. Przednie zawieszenie też chcę zrobić na czerwono. Z tyłu na razie zostały oryginalne tulejki, ale o tym już wiecie, bo były no powiedzmy, że w doskonałym stanie jak na swój wiek. Nie było sensu ich ruszać. Nie będzie to driftowóz, więc na razie poliuretan tutaj nie wpadnie. Aczkolwiek jest plan na przyszłość, żeby zrobić to w poliuretanie, ale na razie to jest najmniejszy problem. W przednim zawieszeniu też wahacze wyglądają dobrze, wszystkie gumki. Aczkolwiek sworznie sobie powymieniam, z tyłu też sworznie powymieniałem. No, także tak to wygląda. Z przodu jak to wygląda? No grubo jest przechylony. Ale już to widzieliście, co po niektórzy. Także no kurde, masa pracy, masa pracy. Ale wiecie, popłaci to na pewno. Aha, zapomniałem ogólnie opisać, co tutaj jest zrobione. Generalnie to tak, było zdarte do gołej blachy, tam gdzie była korozja, to wiadomo, wypiaskowałem ręcznym pistolecikiem. W miejscu, gdzie była korozja, był dany inhibitor korozji. Na to poszedł epoksyd. Na epoksyd poszła masa na pędzel, moja ulubiona Roche. Na chyba 3 czy 4 warstwy. I na koniec dałem, znaczy jeszcze nie na koniec, dałem powiedzmy Rangera, czyli coś takiego jak Cobra i tak dalej. A na koniec jeszcze pomalowałem z pędzelka chlorokauczukiem, takim białym, kremowym, coś w tym stylu. No i tak to się prezentuje. Generalnie myślę, że na parę ładnych lat mam tutaj spokój. Wszystkie profile będą zapełnione woskiem. Także no tak to wygląda. Postanowiłem sobie do garażu kupić taką tablicę magnetyczną, na której można markerem pisać, ale mam nierówne drogi w niektórych miejscach. No i będę sobie wykreślał, znaczy zapisywał cele i po prostu wykreślał, co mam do zrobienia przy Nissanie. Zahaczyłem jeden sklep, Hot Wheelsy. Zahaczę drugi, pewnie kupię tablicę i będą też Hot Wheelsy. Później wam pokażę, co upolowałem. Także ja to sobie do Leclerca zobaczymy, bo byłem w Selgrosie. No i tam nie było tablicy niestety.
Ale przestępca nagrywa podczas jazdy. Wróciłem właśnie z wojaży zakupowych. No oprócz tablicy oczywiście musiałem kupować jakieś Hot Wheelsy. Tutaj mam podwójnie model Ford Escort RS 2000. Mam tutaj Protona Sagę, Barracudę w Cabrio. No i mamy... To Corvette jest? Myślałem, że to Corvette jest. No ale też fajny modelik. Modelek, modelik, modelik. No i tutaj mamy maluszka. Mamy dużego Fiata, Poloneza i Syrenkę. Tablicę gdzieś sobie powieszę. A, jeszcze zaraz do tego przejdziemy. Tablicę gdzieś sobie powieszę, chyba na drzwiach tutaj. I po prostu będę zapisywał markerem podpunkty na dany dzień, czy tam na tydzień i będę sobie wykreślał. No i tutaj mamy taki trójpaczek. Ktoś tutaj się dobrze dobierał do superki. Supra MK5 w wersji Gredi. No i tu kogoś paluszki świerzbiły. Kurde, muszę sobie domyć palce, bo po tych podkładach i wszystkim tak zachodzi to wszystko. Ogólnie nie lubię trójpaków, bo tu jakieś różne kosmiczne są fury, ale tu mamy taki fajny, to jest chyba, nie wiem, Mustang? No i bolid F1, no już przeboleję to, ale generalnie superka jest fajna i ktoś chciał tutaj ukraść z garażu. No i zaraz wieszam tablicę i działamy ze strzynachu. No i piękna sprawa teraz. Będę mógł sobie markerem pięknie zapisywać, co mam zrobić. Na pewno tej tablicy nie pominę, wchodząc, wychodząc. Także mam... O, nawet to będzie mogło leżeć. Także zaraz zapisuję sobie cele na najbliższy czas z Nissanem. Znaczy to, co trzeba zrobić na bieżąco. I działamy dalej. Dzień jeszcze młody. Tak jak i ja w sumie. Chyba. Wpada mały komentarz do tego, co robię, a mianowicie wyprowadzam sobie powierzchnię. Dach wyprowadzam, bo tam coś było pogięte trochę, trochę spawałem. Generalnie no idzie to wszystko chyba nawet szybciej niż mi się wydawało. Tutaj muszę szczelinkę dobrze spasować, bo zderzak jest z laminatu. Tutaj ogólnie ten narożnik kiedyś był coś tam pyknięty. Muszę się pobawić. Jak z tego narożnika wyjdę, no to już wszystko pójdzie szybciutko, bo większość dołków mam już wyprowadzone. Także, kurde, kwestia naprawdę 2-3 dni, jak wyprowadzę sobie calutką powierzchnię na równo i będzie podkładowanie budy. Jak już buda będzie w podkładzie, to reszta elementów to tak naprawdę no, jakieś tam drobne szpachlunki Tutaj miałem maskę w idealnym stanie, ale niestety zagiąłem ranku, mi spadła, ale to nic. I tak będzie z laminatu z takimi tutaj, no, z takimi skrzelami, wylotami, także kurde, idzie wszystko zgodnie z planem. Chyba nawet szybciej, więc jestem pełen nadziei i entuzjazmu, jeśli chodzi o tą akcję. No, także super, wszystko się nakłada. Dużo nagrywam na TikToka, dużo też się ruszyło po prostu na moim koncie TikTokowym. Dużo ludzi obserwuje, więc fajnie, fajnie, fajnie. Jest duży doping. Cieszę się z tego bardzo. Dobra, bierzemy się za kolejne etapy. Nie ma co gadać. Właśnie skończyłem pracować nad tym narożnikiem, ponieważ gdzieś tu jakaś mała przygoda była i poprzednicy, powiem szczerze, słabo to naprawili, szczeliny się nie zgadzały. Generalnie na tyle, ile się dało, to wyklepałem to. Poszedł na to podkład epoksydowy, no i resztę po prostu pouzupełniam szpachlą aluminiową, dopasuję sobie lampę, zderzak, tylny nosek, no i przechodzimy do dalszych etapów. Generalnie już jest coraz bliżej podkładowania, także cały czas do przodu. Nissan jeszcze na sam finał nie mógł dać mi spokoju. Musiałem tutaj wymienić parę elementów, ale już wszystko jest, kurde, zrobione z blachary już tak na stówę. Jak się okazało, niestety jeszcze coś tam było pod konserwacją, jakieś stare naprawy, ale już mam ogarnięte. Tutaj już mam ten narożnik zaciągnięty szpachlą aluminiową, także będę się bawił nadawanie kształtu. Nie jest tutaj grubo jakoś. Wiadomo, trzeba po prostu więcej szpachli nałożyć, żeby było z czego formować kształt. No tak to wygląda. Można robić cyną, a można robić to również szpachlą. Tylko najważniejsze jest to, żeby między szpachlą a gołą blachą był epoksyd. Bo chodzi o to, że szpachla jest, jak to się nazywało? Hydrofobijna czy jakoś tak, że po prostu chłonie wodę z otoczenia i jak ona się napije wody, w sensie wchłonie wodę, to później korozja wychodzi. Ale się przestraszyłem, coś tam spadło. O Jezu, nie strasz, gościu, nie strasz. Wiesz, po nocy siedzisz sam w garażu, a to jakieś dziwne dźwięki odchodzą, duchy czy coś. Dobra, tak na poważnie to zaraz się biorę za dorabianie kształtu. No i tyle w sumie.
Zależało mi, żeby wyjść z tylnego pasa, bo też, jak mówię, parę pierdółek było i ten narożnik ogarnąłem, także zostanie tylko to doszlifować, pouzupełniać i lada moment bawimy się w podkładowanie budy. Że robota idzie do przodu. Stwierdziłem, że chcę wprowadzić trochę życia w te odcinki, czyli troszeczkę więcej chcę gadać do kamery. Generalnie dam teraz taki mały komentarz do tego, co się dzieje. A przede wszystkim zaznaczam, że raz nagrywam aparatem, raz telefonem. Mam w planach zmianę telefonu. Prawdopodobnie skończy się na jakimś iPhone'ie ze względu na to, że albo może nie iPhone'ie, jakimś po prostu telefonie, który będzie dawał dobrą jakość nagrywania. Także raz nagrywam aparatem, raz telefonem, jak mi jest wygodnie, ale pomijmy ten fakt. No i generalnie plan mam na polakierowanie na nowo całego wnętrza, bo na razie jest trochę zaciapany takim, powiedzmy, kremowym, białym. Nie jest to ten efekt, który chciałbym uzyskać, aczkolwiek i tak to będzie oklejane matami, więc taka w sumie robota dla roboty. No ale jak już robimy wszystko, to chcę zrobić cały środek na biało. Także tak, mamy do polakierowania wnętrze, do oklejenia wnętrze. Jestem na etapie przygotowania już pod podkład. Tył mam już spasowany wstępnie. Wiadomo, jest to laminat. On oryginalnie nawet nie są super spasowane tutaj na rogach. Ale wracając do tego tematu, z tyłu już wyszedłem, tamten narożnik też już praktycznie mam zrobiony. Zaraz się biorę za rolowanie nadkoli. Tutaj mam rolkę z takim misiem, który kiedyś w 34 znalazłem i sobie wisi. Także będę rolował nadkola. Nie jakoś hardkorowo, żeby ich nie powypychać na zewnątrz, bo mam bardzo ładne błotniki, ale na tyle troszeczkę chcę tak jakby zagiąć rancik, żeby nie było problemu później z felgami. Też nie chcę tego samochodu robić w jakimś stylu stance, czyli nie wiadomo jak spasowywać z błotnikami opon czy tam felg, ale chcę po prostu, żeby mi to nie obcierało, także zaraz przechodzimy do rolowania nadkoli przed podkładowaniem, bo jak gdzieś tam delikatnie się zagnie, to będę musiał to wyrównać, podszpachlować, przygotować po prostu do podkładowania. A jeszcze taka fajna akcja, ci co nie mają TikToka, bo generalnie rozkręciłem taką akcję na TikToku, prawie 10 tysięcy ludzi zaczęło mnie obserwować. Chodzi o to, że mam taki plan, że po skończeniu tego auta będę pisał do Kamila Buddy, oznaczam go na wszystkich filmach na TikToku. Chciałem po prostu pojechać z tym autem, bo tak jak wspomniałem, to auto oglądali przed zakupem Nuka, był to powiedzmy szrot w niezadowalającym stanie. Ja zrobię to auto na powiedzmy miarę możliwości, na laleczkę, na tyle ile się uda, na tyle ile warunki pozwalają, ale postaram się, żeby to wyglądało dobrze. Zresztą widzieliście, jak moje białe żelazko wyglądało, z jakiego ulepa powiedzmy, znaczy może nie ulepa, ale zmęczonego życiem egzemplarza zrobiłem naprawdę fajny samochód.
Także tutaj też dołożę wszelkich starań. A wracając do tego tematu, to sprawa wygląda tak, że jak skończę to auto, będę do niego pisał, chciałbym to auto zabrać na lawecie albo pojechać na kołach do niego. I chciałbym jakoś tak zagadać, żeby postawić mój egzemplarz obok jego mocno zmodyfikowanego Nuke'a, czyli też S13 z 2JZ i po prostu żebyśmy porównali te dwa samochody, pogadali o nich, może coś nagrali i byłby fajny kontrast, jak wygląda w miarę seryjna S13, bo generalnie, znaczy ona będzie zglebiona w pakiecie Type X, będzie na pewno się wyróżniać na ulicy, ale nie będzie tak mocno zmodyfikowana jak Nuke, czyli nie będzie miał poszerzeń, laminatów. Tu na pewno będzie całe wnętrze. Mam plan na wnętrze takie, że będą dwa czerwone fotele w przyszłości. Chciałbym zrobić czerwony dywan, co będzie z białym lakierem bardzo fajnie kontrastować. Ale tak jak mówię, będzie w pakiecie Type Xa obniżona na osiemnasteczkach białych, ze spoilerkiem Type X. Lampy też prawdopodobnie w przyszłości założę, żeby był już komplet. Także będzie w bardzo fajnym stylu ten samochód zrobiony, w takim jak lubię. Pewnie większości z Was też przypadnie do gustu, jak nie 99%. Także zabieram się do roboty. Nie wiem, czy w tym odcinku uda się zrobić podkładowanie, czy już w następnym. W następnym też chcę montować już zawieszenie. Chciałbym przymierzać felgi, także czeka nas też wymiana piast. Nic, pozostaje mi się z Wami pożegnać prawdopodobnie, bo nie wiem, czy uda mi się zapodkładować. To jest takie zakończenie odcinka. Ci, co oglądają do końca, mają tutaj taki bonusik w postaci tego, co tutaj, jakie są plany na to wszystko. Także jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zapraszam Cię do subskrybowania. Tam jest taki dzwoneczek. Klikaj w niego, żebyś miał powiadomienia o nowych filmach. Postaram się kręcić ich coraz więcej i żeby były bardziej takie żywe, nie, że tylko tu spawamy, tam lakierujemy i tak dalej, tylko po prostu będę więcej robić to w postaci vlogów, żebyście mieli obraz tego, co się dzieje. Także zapraszam do subskrypcji kanału i czekajcie na kolejny odcinek, który będzie niebawem, bo robota ruszyła pełną parą przez 13. Także siemano, do następnego.